W Mosinie został uruchomiony punkt nieodpłatnej pomocy prawnej. Ma siedzibę w budynku dawnego ośrodka zdrowia przy ulicy Dworcowej 3. Wejście od ulicy Dworcowej, po prawej stronie, pierwsze piętro, pokój numer 1.
Dzień dobry. Nazywam się Barbara Kamińska, jestem aplikantem radcowskim w Kancelarii Radców Prawnych Kompensata w Mosinie. Od stycznia 2016 roku w ramach programu ministerialnego darmowej pomocy prawnej prowadzimy tutaj punkt dla mieszkańców darmowej pomocy prawnej, którego popularność, mówiąc kolokwialnie, przerosła nasze najśmielsze oczekiwania. Pomimo faktu, że już od dłuższego czasu w Mosinie prowadziliśmy taki punkt jak gdyby z własnej inicjatywy w porozumieniu z gminą, tak ze względu na to, że już fakt organizowania takich punktów darmowej pomocy prawnej stał się bardzo, bardzo dobrze znany. Ilość osób, która zgłasza się do nas z poradą, z pomocą, z prośbą o pomoc i z prośbą o taką poradę prawną jest naprawdę bardzo duża. Punkt jest czynny we wtorki i w czwartki od godziny 9 do godziny 13 i praktycznie nie zamykają się tutaj drzwi. Pomoc jest skierowana dla ograniczonej liczby osób. To są osoby albo po 65 roku życia, bądź osoby, które nie ukończyły 26 lat, emeryci, osoby bezrobotne korzystające z pomocy społecznej, osoby, które dosięgnęła jakaś katastrofa naturalna. Zresztą dokładna informacja, komu taka pomoc się należy, jest ona ewidencjonowana przez nas, znajduje się w rozporządzeniu Ministra Sprawiedliwości. W naszym odczuciu jest to duża pomoc dla mieszkańców. Jak gdyby nawet skala tego, jakie ludzie mają problemy w takich małych gminach podpoznańskich, gdzie wydawałoby się, że nie jest aż tak źle, jakby się <laughs> mogło wydawać, jest ogromna i to są sprawy ze wszystkich dziedzin prawa, od prawa karnego przez szeroko rozumiane prawo cywilne, podatkowe, gospodarcze, sprawy upadłościowe, upadłości konsumenckie. Także na tyle, ile pozwala nam czas, pomagamy tutaj zarówno przez udzielenie porad, jak i pomoc w sporządzaniu prostych pism procesowych, niekiedy nawet dość skomplikowanych pozwów rozwodowych czy różnych innych pism, które mają ułatwić takim osobom, których niestety z racji sytuacji, w której się życiowo znalazły, w żaden sposób nie stać na to, żeby skorzystać z porady prawnej odpłatnie.
Punkt jest czynny we wtorki i czwartki w godzinach od 9 do 13. Telefon 730 620 470.